Dzień dobry Państwu, mamy piękną jesienną aurę, jest początek października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszam Państwa na trzecią część naszych podróży z książką po fortyfikacjach na terenie województwa lubuskiego. No i w ten sposób dotarliśmy do miejscowości Stare Osieczno, małej, niewielkiej miejscowości, urokliwej, położonej nad rzeką Drawą. Jest to miejsce, gdzie Niemcy od tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku budowali fragment pozycji pomorskiej. Jest to również miejsce, które naznaczone jest piętnem walk, jakie miały miejsce pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Zanim podjęto tutaj jakiekolwiek działania zbrojne, zanim Niemcy przygotowali odcinek do obrony, jeszcze w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym ten cały rejon został ufortyfikowany małymi, niewielkimi stanowiskami polowymi, tak zwanymi tobrukami. Były to jednoosobowe obiekty, w których znajdowało się stanowisko strzeleckie albo obserwacyjne. W ramach naszych dzisiejszych podróży z książką zabrałem dzisiaj w podróż książkę Helmuta Lindenblatta pod tytułem Pomorze tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, jeden z ostatnich rozdziałów w historii upadku trzeciej Rzeszy. Książka napisana jest w języku niemieckim, ukazała się na niemieckim rynku wydawniczym. Swoje pierwsze wydanie miała w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, natomiast książka spotkała się z na tyle dużym zainteresowaniem jeszcze kilkanaście lat temu, że znalazła zupełnie nowego wydawcę. Otóż co opisuje Helmut Lindenblatt? Otóż mamy tutaj całe spektrum wydarzeń, które miały miejsce w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym na terenie Pomorza oraz Nowej Marchii, działania zbrojne Rosjan, przygotowania do obrony Niemców. Niemym świadkiem tych wydarzeń, które tutaj miały miejsce w przypadku Starego Osieczna, są liczne ślady, które pozostały na tym oto neogotyckim kościele. W książce Pomorze tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć sporo uwagi poświęcono epizodowi przełamań umocnień pozycji pomorskiej na tym właśnie odcinku pod Starym Osiecznem. A cofając się do końca drugiej wojny światowej, cofamy się do dwudziestego szóstego stycznia, kiedy nakazano ewakuację okolicznych wsi tutaj się znajdujących. W związku z tym na rzece Drawie w Starym Osiecznie utworzył się duży zator, ponieważ każdy za wszelką cenę chciał przejść na bezpieczną stronę. I również w tym czasie dokonano pierwszych obsadzeń okolicznych umocnień i w trakcie tego obsadzono umocnienia przez takie jednostki jak na przykład trzysta dwudziesty drugi Batalion Zapasowy ze Skwierzyny, Trafili tutaj również folkszturmiści z Dobiegniewa. No i tak się stało, że dwudziestego szóstego stycznia przeprowadzono również pierwszą inspekcję mostu przez wysoko postawionego oficera S S, który obiecywał wsparcie. Następnie po nim pojawił się generał major Foik, któremu również zameldowano, że most jest przygotowany do zniszczenia. dwudziestego siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku rankiem tutaj właśnie od strony Żelichowa przeprawiają się najpierw żołnierze z pancerfaustami, żołnierze jadący na rowerach i zaraz po nich przetacza się kawalkada pojazdów niemieckich pancernych na czele z niemieckim Panzerkampfwagenem cztery. Kuriozum w tym wszystkim to fakt, że w pewnym momencie te pojazdy niemieckie zaczynają ostrzeliwać również pozycje bojowe niemieckie, które tutaj były ulokowane, i okazuje się, że w ten sposób Rosjanie dokonują fortelu, czyli wykorzystując niemieckie pojazdy. Tutaj Rosjanie przeprawili się bez większych trudności, zaczęli prowadzić ogień, spowodowali niesamowity popłoch wśród jednostek niemieckich, które były ulokowane właśnie w tej oto okolicy. No i tak się złożyło, że również kościół, przy którym jesteśmy, został ostrzelany i wiele z tych przestrzelin do dzisiaj jest wyraźnie czytelnych. Niesamowita sprawa, ponieważ Rosjanie bez większych trudności opanowali jedno z kluczowych miejsc właśnie w tym systemie obronnym, czyli most na rzece Drawie. Następnie jednostki niemieckie zaczęły się wycofywać w stronę Dobiegniewa, ale tam również znajdujące się obiekty bojowe były skutecznie właśnie przez Rosjan ostrzeliwane. Niemcy mieli niesamowitego pecha, dlatego że ładunki, które były założone przy jednym z filarów mostu, niezupełnie odpaliły. Po prostu pozamarzane były kable, które spinały właśnie te ładunki wybuchowe. Zresztą były kilkunastostopniowe mrozy, które oczywiście przechyliły się na korzyść Rosjan. Sam most natomiast jest konstrukcją o tyle ciekawą, że jest to most o niewątpliwie fortecznych cechach. Budowa tego mostu była konsultowana przez Urząd Kultury Wodnej, który znajdował się w Gorzowie Wielkopolskim, i z komendanturą forteczną, która miała miejsce, miała swoją siedzibę w Wałczu. Kosztorys budowy tego mostu zamknął się w stu pięćdziesięciu jeden tysiącach Reichsmarek i pewną taką skalą odniesienia co do kosztów, jakie były poniesione na budowę tego mostu, taką skalą jest koszt zakupu ówczesnego samochodu dla ludu Volkswagena, który to koszt zamykał się w kwocie dziewięciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu Reichsmarek. Most oczywiście nosi cechy cywilne, jest tutaj typowa blachownicowo-kratownicowa konstrukcja, natomiast wewnątrz obydwu przyczółków Na głębokości około czterech metrów znajduje się system nisz na ładunki wybuchowe, do których obecnie dostęp jest zablokowany, dlatego że w pasie chodnika znajdują się grube betonowe pokrywy, które po prostu blokują dostęp do złazu klamrowego i następnie do galerii minerskich. W kwestii tego mostu, most miał być pierwotnie szarą, nijaką konstrukcją i Urząd Kultury Wodnej w Gorzowie Wielkopolskim zastrzegł sobie, że ta konstrukcja ma być w miarę spójna z okolicznym krajobrazem i w związku z tym nakazano również obłożenie przyczółków takim oto estetycznym kamiennym licem. Ciekawostką jest, że projekt budowy tego mostu zlecono dwóm firmom. Pierwsza firma to Donnersmarck Hütte, druga, jeszcze bardziej znana, to Georg Beuchelt z siedzibą w Grünbergu an der Schlesien, czyli w Zielonej Górze. Natomiast części stalowe konstrukcji przęsła, czyli kratownice, blachownice, dostarczyła firma Friedenshütte z Nowego Bytomia, już z terenów Polski. Jednym z najważniejszych punktów odcinka obronnego Stare Osieczno były trzy potężne schrony bojowe dwukondygnacyjne, wybudowane w tak zwanej odporności B, to znaczy, że ściany miały grubość półtora metra i były odporne na działanie broni haubicznej o kalibrze do dwustu dwudziestu milimetrów. Jesteśmy w środkowym obiekcie, który został wysadzony po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym i jak doskonale widać, po prostu rozsypał się niczym układanka, niczym puzzle. No i ja teraz siedzę w takim miejscu, które było dawną klatką schodową. Zaraz za mną znajdują się żelbetowe stopnie, natomiast po drugiej stronie właśnie tego betonowego, potężnego bloku znajduje się odcisk po kopule pancernej, po czołowej osłonie środka bojowego, która miała wagę trzydzieści siedem ton i zaraz obok tego miejsca, obok tego dawnego podszybia znajduje się pozostałość po klamrach, przy pomocy których można było wejść do środka tego pancerza i prowadzić ostrzał właśnie z broni maszynowej. Trzy takie kopuły pancerne zachowały się w ogóle w Europie, a jeden taki ocalały pancerz w ramach fortyfikacji niemieckich można dzisiaj obejrzeć sobie w obrębie Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego, a jest to konkretnie obiekt o numeracji pięćset dziewięćdziesiąt osiem. Obiekt był konstrukcją dwukondygnacyjną i tutaj doskonale widać za moimi plecami, jak wygląda Dawna górna kondygnacja, która w tym miejscu właśnie była zakończona płytą pancerną o grubości dwudziestu centymetrów. Natomiast niżej znajdowała się kondygnacja dolna, która była zapleczem socjalno-technicznym dla załogi, która wypoczywała wewnątrz tego obiektu bojowego. Na jednej ze ścian zachowała się strzelnica dla broni ręcznej i zaraz nieopodal niej jest tutaj wyryta inskrypcja Dromedar, czyli Dromader. Niektórzy historycy, którzy zajmują się fortyfikacją niemiecką, uważają, że bratem Dromadera był Kamel, który miał być jednym z obiektów wchodzących w skład węzła wałeckiego, również w ramach pozycji pomorskiej. No i to dowodzi tego, że Niemcy w wyrafinowany sposób również przyozdabiali tutaj obiekty bojowe. Dromedar, ale tutaj również w okolicy są obiekty, które noszą takie imiona jak Fritz, Lukas czy też Detlef. Pod Wałczem natomiast jest bardzo osobliwy obiekt, który na ścianie elewacji ma wyrytą inskrypcję i tu ją cytuję: Himmel, Arsch und Wolken, czyli niebo, tyłek i chmury. Jesteśmy przy wejściu na dolną kondygnację, które również było bronione ogniem zza płyty, znajdującej się tutaj właśnie oto w tej wnęce. Wejście trzy schodki niżej natomiast znajdowała się zapadnia techniczna, która była przykrywana stalowymi zwodzonymi drzwiami, tak zwany dół pułapka. Obawiano się również, że nieprzyjaciel może dostać się tutaj do wnętrza obiektu i w momencie, gdy obiekt już był nieprzydatny i załoga miała się z niego ewakuować, wówczas miały być wykorzystywane nisze na ładunki wybuchowe, które znajdowały się właśnie w bloku wejściowym. Kawałeczek dalej, już przy dawnej zapadni, która została przykryta po wojnie gruzowiskiem i warstwą ziemi, piachu, znajduje się na ścianie ledwo czytelny napis informujący o tym, żeby światło zapalać w obiekcie tylko przy zamkniętej strzelnicy i kolejny napis ostrzegawczy informujący o tym, że wytwarzanie dymu podczas dnia jest zabronione, co oznaczało, że w porze dnia załoga nie mogła korzystać z piecyków znajdujących się właśnie w środku. Tak oto wyglądała dawna izba załogi, gdzie znajdowały się stanowiska prycz, znajdował się piecyk, nieopodal nas również strzelnica obrony wejścia. Wyposażeniem tej izby również była nisza na racje żywnościowe, która znajdowała się właśnie w tym oto miejscu, zamykana była prostymi drzwiczkami. Przed chwilą zwiedzaliśmy obiekt, który jest doszczętnie wysadzony, natomiast za chwilkę zobaczymy obiekt, który jest bliźniaczy względem poprzedniego i zachował się w znacznie lepszym stanie.
Potężna eksplozja również tutaj rozsadziła część ścian wewnętrznych, ale zachował się korpus górnej kondygnacji z odciskami po stalowych płytach. I tak mamy przed sobą kolejne stanowisko bojowe z potężną płytą dwudziestocentymetrowej grubości, która została złomowana po roku czterdziestym piątym. Natomiast w przypadku tego obiektu eksplozja była znacznie silniejsza na dolnej kondygnacji i tam e, większość pomieszczeń jest kompletnie w stanie nieczytelnym. Kolejne niesamowite miejsce na mapie naszych dzisiejszych podróży z książką to zamknięty cmentarz w Starym Osiecznie. Bardzo klimatyczne miejsce, które w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku zostało włączone w sieć obronną pozycji pomorskiej. Stoję teraz w miejscu, które jest krawędzią tego właśnie całego cmentarza. Jak widać, zachowały się słupki, które doskonale imitują ogrodzenie cmentarne, jednakże były to słupki, na które były zatopione w betonie potykacze przeciwpiechotne, czyli elementy, które miały tutaj wzbraniać dostępu piechocie nieprzyjaciela do właśnie tego miejsca. W ramach tego właśnie punktu obronnego Niemcy w roku trzydziestym czwartym wybudowali bardzo nietypową konstrukcję obserwatora artylerii, która doskonale imitowała kaplicę cmentarną. Wejście do obiektu biegło z poziomu gruntu. Wejście jest tutaj zaopatrzone w schody, które były przykrywane stalową klapą. Następnie przy wejściu drzwi stalowe, po których ostały się właśnie ościeżnice z tymi właśnie zawiasami. Wewnątrz obiektu stalowy dzwon dla obserwatora artylerii. Wewnątrz znajdowało się stanowisko, które za moment sobie obejrzymy. Stanowisko zachowane jest w bardzo dobrym stanie. Widać tutaj wiele elementów dawnego wyposażenia. I tak oto w tym niewielkim dzwonie przebywał jeden żołnierz, obserwator, który miał swoje stanowisko na siedzisku, był to obrotowy taboret. Natomiast bliżej otworów obserwacyjnych znajdowały się mocowania, gdzie można było oprzeć lornetę nożycową. To stanowisko jest też o tyle nietypowe, że tutaj wewnątrz zachował się element w postaci rury głosowej, która prawdopodobnie nie była rurą głosową, a tylko elementem, który umożliwiał napowietrzenie, wpuszczenie świeżego powietrza do wnętrza obiektu bojowego. Prawdopodobnie nastąpiła tutaj pomyłka w opisie i zamiast napisu zawór napowietrzenia ktoś namalował napis rura głosowa.
Dzięki bardzo umiejętnemu zamaskowaniu tego obiektu schron ten praktycznie był celem nie do wykrycia przez wywiad nieprzyjaciela. I prawdopodobnie po wojnie, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, w momencie, gdy przeprowadzano inwentaryzację całego tego założenia, obiekt musiał zostać pominięty przez saperów i dzięki temu szczęśliwie ocalał w stanie nienaruszonym do chwili obecnej. Takim elementem najważniejszym tego schronu jest oczywiście kopuła obserwatora artylerii. Pancerz o wadze około trzech ton, który produkowany był przez dwie niemieckie firmy metalurgiczne. Pierwszą firmą była firma Schichau Elbing, czyli Elbląg. Wiadomo, że ten pancerz akurat był odlany przez drugą firmę metalurgiczną i był to Otto Gruson Magdeburg. Zresztą wewnątrz tej kopuły zachowała się data tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery, skrót firmy Otto Gruson i numer fabryczny jedenaście. Tego typu kopuł zachowało się w fortyfikacji niemieckiej niewiele, a już w ogóle ta kopuła jest o tyle wyjątkowa, że jest to jedyny ocalały tego typu pancerz z terenów całej pozycji pomorskiej. Odcinek obronny pod Starym Osiecznem to odcinek pełny różnorodnych konstrukcji i mieliśmy dzisiaj w ramach naszych podróży potężne obiekty dwukondygnacyjne. Inne obiekty, które tutaj można zobaczyć, to schrony mające zaledwie kilka pomieszczeń, przedsionek, izbę załogi, izbę dla karabinu maszynowego. I również część takich obiektów była zaopatrzona w takie oto nisze, gdzie w zupełnie odkrytym stanowisku stał obserwator piechoty. Mały postscriptum, jeśli chodzi o nasze dzisiejsze wojaże po fortyfikacjach. W tym momencie nie jesteśmy już pod Starym Osiecznem, tylko trafiliśmy do Zdrojska, gdzie Niemcy prawdopodobnie w okresie podobnym względem mostu w Starym Osiecznie wybudowali tutaj przepust, który zaopatrzony jest w komorę z niszami na ładunki wybuchowe. Jest to budowla o podobnych parametrach względem chodnika minerskiego, który znajduje się w moście w Starym Osiecznie. Ta budowla jest o tyle ciekawa, że posiada komory minerskie umieszczone po obu stronach ścian. W tym miejscu po tej stronie komory są zaopatrzone w duży spad, dzięki czemu można było z łatwością dosunąć ładunek wybuchowy, dosypać piasku. Natomiast prowadzenie kabli było możliwe dzięki wnękom, które tutaj Niemcy przygotowali właśnie w ścianach. Gdyby teraz wyjść z tej budowli, za moment zobaczymy sobie uszy oporowe, które zabezpieczały wejście przed zasypaniem ziemią, piaskiem i te uszy są ustawione pod takim pewnym kątem względem całej tej osi komory. Prawdopodobnie chodziło o to, żeby jak najdłużej zatrzymać falę uderzeniową w momencie, gdy nastąpiłaby eksplozja wewnątrz tego obiektu. Natomiast nie dysponujemy żadnymi danymi, które by potwierdziły to, czy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym ten obiekt rzeczywiście był przygotowany do wysadzenia.
Zwiedzanie obiektów pozycji pomorskiej pod Starym Osiecznem odbywa się na własną odpowiedzialność. Wystające elementy zbrojenia, fragmenty gruzu czy niezabezpieczone otwory stanowią poważne zagrożenie dla zdrowia i życia. Na chwilę obecną brakuje wyznaczonego szlaku po umocnieniach, a pod uwagę należy wziąć fakt, że na północ od Starego Osieczna swoje granice ma Drawieński Park Narodowy. Zwiedzanie umocnień w tej części wymaga więc zgłoszenia w dyrekcji parku.